Kolejnych majstrów zaskoczyły niektóre z elementów potrzebnych do zbudowania tarasu. Przekonajmy się, czy wszystkie z nich zostaną wykorzystane. To jak jest podróż, kierunek, czy może, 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 To może, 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 Potem może, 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 nie może, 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 i szoba stawiać na 5 mm, na to każde płaskie. Bo inkarz, że ona rozmachuje, <coughs> rozszerza się, bo i powarowała na, chłopkę, na Dylatacja. Dilatacja. To jest fachowiec. Skrócimy się, cicho, mamieś. Ty leżysz? Ty ja no nie, nie, to nie to Dwie godziny analizy grubych matematycznych obliczeń mamy w pierwszy wkręt. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Łączyć legary, nie mając spadu. W to jest wojska, że ich jest za mało. Stawimy tam, tu stawimy, a środek będzie pochód. I proszę ustawić co metra. Nie wiem, czy to jest na przykład dołu. Zresztą to Nie, to jak w końcu? Układamy kołka? Co się stało, ponownie? Sporniki regulowane były założone, poziom był robiony, teraz jest zdjęty. Doszliście do wniosku, że lepiej gumowe podstawki podłożyć? Widocznie sami nie wiedzą, o co tu chodzi w tej układance. Jest pierwsza deska. Chris, daj im to w krytarkę i niech zagęszczą ruchy. Raz, dwa. Czy to Wam pomoże? Przyspieszy robotę? Tak. Trzymajcie. O, no, dobrze Firma macie. Hm. Ewidentnie teraz zaczyna nabierać kształtów. Dla mnie bomba. Panowie mieli problem z podstawkami regulowanymi. Pozbyli się. Jak się dobrze zorganizowali? Jeden tnie, dwie deski na raz. Drugi je układa, przykręca, ledwo co się odwróci, mamy prawie cały tarak.